Dziwne, prawda? 3 biliony dolarów inwestowane rok po roku przez dziesięciolecia w walkę z rakiem, a lekarstwo wciąż wydaje się poza zasięgiem. Przemysł farmaceutyczny nadal zarabia miliardy na leczeniu, które łagodzi objawy, ale nigdy nie oferuje ostatecznego rozwiązania. Czy to tylko zbieg okoliczności, że leczenie raka jest jednym z największych źródeł dochodu tej branży? Nie będę niczego twierdzić, możesz wyciągnąć własne wnioski. Dziś pokażę Ci jednak coś, czego większość ludzi nigdy nie odkryje. Lekarstwo jest bliżej niż myślimy i pochodzi z natury. Podczas gdy miliardy są inwestowane w sztuczne terapie, dr James Allison, jeden z największych specjalistów w dziedzinie immunoterapii i raka, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny w 2018 roku, poświęcił swoje życie na znalezienie nowych sposobów wygrywania tej walki. Abyś zrozumiał wagę tego osiągnięcia, zdobycie Nobla to zaszczyt zarezerwowany dla największych geniuszy nauki. Praca dra Allisona zrewolucjonizowała leczenie raka, odkrywając, jak wykorzystać nasz własny układ odpornościowy do walki z chorobą. Nie mówimy o byle jakim naukowcu, ale o kimś, kto osiągnął to, co niewielu na świecie. Po latach badań doszedł do niesamowitego odkrycia. 3 potężne napoje, które w sposób całkowicie naturalny pomagają ciału zwalczać raka i wzmacniać układ odpornościowy. Właśnie o tym będę mówił w tym filmie. Te 3 napoje mogą zmienić sposób, w jaki ty lub twoi bliscy podchodzicie do zdrowia. Ale to nie wszystko. Nauczę cię, jak prawidłowo je stosować, aby zmaksymalizować ich korzyści. Zanim jednak kontynuujemy, udostępnij ten film swoim rodzicom, dzieciom, rodzeństwu i przyjaciołom. Ta lekcja jest unikalna, a tych informacji prawdopodobnie nie znajdziesz gdzie indziej. Mowa o wiedzy, która może zmienić życie. Zostań do końca, bo to, czego się zaraz nauczysz, może być jedną z najcenniejszych informacji dla twojego zdrowia i zdrowia twojej rodziny. Rak jest jedną z najbardziej wyniszczających chorób naszych czasów. Miliony ludzi na całym świecie zmaga się z tą walką każdego roku, często przy użyciu inwazyjnych i wyczerpujących terapii. Chociaż medycyna poczyniła ogromne postępy, wiemy, że rak nadal pozostaje trudnym do pokonania wrogiem.
A co jeśli sekret walki z tą chorobą byłby bliżej niż myślimy? Prawda jest taka, że lekarstwo może tkwić w naturze. Od wieków starożytne cywilizacje używały roślin i żywności do leczenia chorób, a dzisiejsza nauka wreszcie zaczyna potwierdzać to, co nasi przodkowie już wiedzieli. To, co jemy i pijemy, ma potężny wpływ na nasze ciało, w tym na zdolność walki z chorobami takimi jak rak. Badania pokazują, że niektóre napoje zawierają naturalne związki, które pomagają eliminować komórki rakowe i wzmacniać układ odpornościowy, przygotowując nasze ciało do lepszej walki z tą wyniszczającą chorobą. Te trzy napoje, o których będziemy dzisiaj mówić, są bogate w antyoksydanty, substancje przeciwzapalne i związki przeciwnowotworowe, które mogą dać organizmowi wsparcie, którego potrzebuje, aby skuteczniej zwalczać raka. Nie są to cudowne lekarstwa, ale naturalni sojusznicy, którzy włączani do zdrowej rutyny mogą zrobić ogromną różnicę w walce z rakiem. Teraz zanurzymy się w trzy potężne napoje, które dr James Allison wyróżnił w swoich badaniach jako naturalnych sojuszników w walce z rakiem i wzmacnianiu układu odpornościowego. Każdy z tych napojów zawiera kluczowe składniki odżywcze, które pomagają eliminować komórki rakowe i chronić organizm. Napoje. Zielona herbata. Zielona herbata jest jednym z najbardziej badanych napojów pod kątem zapobiegania i zwalczania raka. Jej sekret tkwi w związku o nazwie EGCG, epigalokatechina galusan, potężnym antyoksydancie, który hamuje wzrost komórek rakowych. Według badań opublikowanych w Journal of Cancer Research, EGCG wykazuje zdolność do przerywania reprodukcji komórek nowotworowych i indukowania programowanej śmierci komórkowej w różnych typach raka, takich jak rak piersi, prostaty i jelita grubego. Składniki odżywcze i korzyści, antyoksydanty, które redukują stres oksydacyjny i zapobiegają uszkodzeniom komórek. EGCG hamuje proliferację komórek rakowych i zwalcza stany zapalne. Polifenole wzmacniają układ odpornościowy i chronią organizm przed toksynami. Jak przygotować? Zagotuj 255 ml wody, wyłącz ogień i dodaj łyżeczkę liści zielonej herbaty lub torebkę. Zaparzaj przez 3-5 minut, nie dłużej, aby uniknąć goryczy. Pij czystą lub z odrobiną cytryny. Najlepsza pora na spożycie. Idealnie rano lub po południu, ponieważ oprócz właściwości przeciwnowotworowych, herbata zielona poprawia koncentrację i energię.
Unikaj wieczorem, ponieważ może zakłócać sen z powodu zawartości kofeiny. Ilość i czas trwania. Możesz pić 2-3 filiżanki dziennie przez 3 miesiące, a następnie zrobić tygodniową przerwę przed wznowieniem spożycia. Przeciwwskazania. Osoby wrażliwe na kofeinę powinny zmniejszyć dawkę lub unikać spożywania wieczorem. Kobiety w ciąży i karmiące piersią powinny skonsultować się z lekarzem przed regularnym spożywaniem. Kurkuma z pieprzem czarnym. Kurkuma jest znana ze swojego aktywnego związku, kurkuminy, która ma silne właściwości przeciwzapalne i przeciwnowotworowe. Według badań opublikowanych w Cancer Letters, kurkumina okazała się skuteczna w hamowaniu komórek rakowych, zwłaszcza w raku piersi, jelita grubego, płuc i skóry. Działa poprzez zapobieganie rozwojowi nowych naczyń krwionośnych w guzach, proces znany jako angiogeneza, i indukowanie apoptozy, programowanej śmierci komórkowej. Pieprz czarny jest niezbędny, ponieważ zawiera piperynę, związek, który zwiększa wchłanianie kurkuminy nawet 2000-krotnie. Składniki odżywcze i korzyści. Kurkumina przeciwzapalna i antyoksydacyjna atakuje komórki rakowe i zapobiega ich namnażaniu. Piperyna z pieprzu czarnego zwiększa biodostępność kurkuminy. Witaminy B i C wzmacniają odporność i pomagają w regeneracji komórek. Jak przygotować? Wymieszaj łyżeczkę proszku kurkumy z szczyptą pieprzu czarnego w szklance ciepłej wody lub mleku roślinnym. Dobrze wymieszaj, aż do całkowitego rozpuszczenia. Możesz dodać odrobinę miodu lub cytryny, aby poprawić smak. Najlepsza pora na spożycie. Zaleca się picie tej mieszanki rano na czczo lub przed snem, ponieważ kurkuma pomaga również w trawieniu i zwalczaniu nocnych stanów zapalnych. Ilość i czas trwania. Możesz spożywać raz dziennie przez 3 miesiące, robiąc regularne tygodniowe przerwy co miesiąc, aby uniknąć obciążenia wątroby. Przeciwwskazania. Osoby z problemami żołądkowo-jelitowymi, takimi jak wrzody, powinny skonsultować się z lekarzem przed regularnym spożywaniem kurkumy. Kobiety w ciąży powinny unikać nadmiernego spożycia, ponieważ kurkuma może indukować skurcze macicy. Sok z imbiru i cytryny. Imbir jest kolejnym potężnym sojusznikiem w walce z rakiem, znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych i antyoksydacyjnych. Jego główny aktywny związek, gingerol, jest odpowiedzialny za większość jego efektów terapeutycznych. Według badań opublikowanych w British Journal of Nutrition, gingerol wykazuje zdolność do hamowania wzrostu komórek rakowych w raku jajnika i prostaty.
Ten związek działa bezpośrednio na komórki złośliwe, zapobiegając ich proliferacji i promując śmierć komórkową. Cytryna, bogata w witaminę C, wzmacnia układ odpornościowy i poprawia wchłanianie antyoksydantów w organizmie, czyniąc tę kombinację jedną z najskuteczniejszych dla osób poszukujących naturalnych sposobów zapobiegania i zwalczania raka. Składniki odżywcze i korzyści. Gingerol, potężny antyoksydant, który zwalcza stany zapalne i blokuje wzrost guzów. Witamina C z cytryny wzmacnia układ odpornościowy i potęguje działanie antyoksydantów. Cynk i potas obecne w imbiru pomagają w regeneracji komórek i chronią DNA przed uszkodzeniami. Jak przygotować? Zetrzyj mały kawałek świeżego imbiru wielkości kciuka, wyciśnij sok z jednej świeżej cytryny. Wymieszaj starty imbir i sok z cytryny w szklance ciepłej, niegorącej wody. Dobrze wymieszaj i jeśli chcesz, dodaj miód, aby złagodzić smak. Najlepsza pora na spożycie. Napój jest najskuteczniejszy, gdy jest spożywany rano na czczo, ponieważ jego aktywne związki są lepiej wchłaniane na pusty żołądek. Dobrą opcją jest również picie go po głównych posiłkach, aby pomóc w trawieniu. Ilość i czas trwania. Możesz pić raz dziennie przez 2-3 miesiące, robiąc tygodniowe przerwy po każdym miesiącu spożycia, aby dać organizmowi czas na adaptację. Przeciwwskazania. Osoby z zapaleniem błony śluzowej żołądka lub refluksem kwasowym powinny spożywać imbir z umiarem, ponieważ może on nasilać te objawy. Kobiety w ciąży mogą spożywać imbir, ale zaleca się umiar, zwłaszcza w pierwszym trymestrze, oraz konsultacje z lekarzem. Te trzy napoje to prawdziwe dary natury, pełne związków przeciwnowotworowych, które wzmacniają organizm i pomagają w walce z jedną z najbardziej przerażających chorób świata. Integracja ich z twoją rutyną wraz ze zbilansowaną dietą nie tylko pomoże w zapobieganiu rakowi, ale także wzmocni naturalną obronę twojego ciała. Ciało jest złożone, kluczowe nawyki w walce z rakiem, chociaż dr James Allison, laureat Nagrody Nobla w 2018 roku, jest zwolennikiem stosowania naturalnych metod i potężnych napojów, o których wspomnieliśmy wcześniej, rozumie również, że ludzkie ciało jest złożoną maszyną, w której wiele czynników współpracuje, aby promować zdrowie i zwalczać choroby. Według Allisona napoje są tylko częścią drogi do pełnego zdrowia i wzmocnionego układu odpornościowego. Utrzymywanie zdrowych nawyków jest niezbędne, aby organizm działał na 100% na rzecz Twojego zdrowia, umożliwiając mu skuteczniejsze zwalczanie raka i innych chorób. Oprócz polecania tych napojów, dr James Allison wprowadza i zaleca szereg nawyków dla swoich pacjentów i przyjaciół, które są kluczowe dla optymalizacji witalności i promowania uzdrowienia od środka. Oto główne nawyki, które regularnie praktykuje i zaleca, wszystkie oparte na solidnych badaniach naukowych. Dieta bogata w błonnik i kolorowe warzywa. Badania wykazują, że dieta bogata w błonnik może zmniejszyć ryzyko wielu rodzajów raka, zwłaszcza raka jelita grubego. Badanie opublikowane w British Medical Journal wykazało, że spożywanie kolorowych i bogatych w błonnik warzyw wiąże się ze zmniejszeniem ryzyka raka jelita grubego nawet o 20%. Ponadto warzywa takie jak brokuły, szpinak i marchew zawierają związki takie jak sulforafan i beta-karoten, które pomagają usuwać toksyny z organizmu i hamować wzrost komórek rakowych. Jak wdrożyć? Włącz 3 porcje warzyw dziennie do swojej diety, zwłaszcza te o żywych kolorach, takich jak zielony, czerwony i pomarańczowy. Wybieraj świeże i organiczne produkty, aby unikać pestycydów i maksymalizować korzyści odżywcze. Te pokarmy dostarczają niezbędnych antyoksydantów do neutralizacji wolnych rodników, które są jedną z przyczyn proliferacji komórek rakowych. Regularna aktywność fizyczna. Regularna aktywność fizyczna jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do zapobiegania rakowi i poprawy ogólnego zdrowia. Według American Cancer Society osoby, które wykonują co najmniej 150 minut umiarkowanej aktywności fizycznej tygodniowo, mają znacznie mniejsze ryzyko rozwoju raka piersi, jelita grubego i płuc. Ćwiczenia poprawiają krążenie, wzmacniają układ odpornościowy i pomagają kontrolować poziom insuliny, hormonu związanego z rozwojem komórek nowotworowych. Jak wdrożyć? Zacznij od 30-minutowych spacerów dziennie, 5 razy w tygodniu. Włącz treningi oporowe, takie jak trening siłowy lub joga 2 razy w tygodniu, aby wzmocnić mięśnie i zwiększyć elastyczność. Ćwiczenia nie tylko pomagają zapobiegać rakowi, ale także poprawiają jakość życia, zwiększają energię i pomagają regulować hormony. Jakościowy i regularny sen. Badania pokazują, że spanie mniej niż 7 godzin na dobę wiąże się z większym ryzykiem rozwoju raka, zwłaszcza typów hormonalnych, takich jak rak piersi i prostaty.
Badanie opublikowane w Cancer Research ujawniło, że zakłócenie rytmów okołodobowych naszego biologicznego zegara może stymulować wzrost guzów. Jak wdrożyć? Ustal rutynę snu, kładąc się spać i budząc o tej samej porze każdego dnia. Wyłącz wszystkie urządzenia elektroniczne co najmniej godzinę przed snem i unikaj sztucznego światła w nocy. Sen pozwala organizmowi naprawiać uszkodzone DNA i regulować kluczowe hormony dla zdrowia, takie jak melatonina, która ma również właściwości przeciwnowotworowe. Redukcja stresu i praktyki relaksacyjne. Przewlekły stres jest związany ze stanem zapalnym i rozwojem nowotworów, zwłaszcza raka żołądka. Praktyki relaksacyjne, takie jak medytacja i głębokie oddychanie, mogą obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, który w podwyższonych poziomach może osłabiać układ odpornościowy. Badanie opublikowane w Journal of Clinical Oncology wykazało, że pacjenci z rakiem, którzy praktykowali medytację uważności, mieli mniej objawów ubocznych leczenia. Jak wdrożyć? Poświęć 10-15 minut dziennie na medytację lub świadome oddychanie. Ćwicz technikę oddychania przeponowego, oddychając głęboko przez nos i powoli wydychając powietrze przez usta. Redukcja stresu poprawia ogólne samopoczucie, promuje zdrowie psychiczne i pomaga stworzyć środowisko ciała mniej sprzyjające wzrostowi komórek rakowych. Ekspozycja na słońce w celu uzyskania witaminy D. Witamina D, uzyskiwana głównie poprzez ekspozycję na słońce, odgrywa kluczową rolę w regulacji układu odpornościowego i zapobieganiu rakowi. Badania pokazują, że odpowiednie poziomy witaminy D są związane ze zmniejszeniem ryzyka raka piersi, jelita grubego i prostaty. Badanie przeprowadzone przez Harvard Medical School wykazało, że osoby z wyższym poziomem witaminy D mają nawet o 50% mniejsze ryzyko rozwoju raka jelita grubego. Jak wdrożyć? Staraj się przebywać na słońcu przez 20-30 minut dziennie, preferencyjnie między 10 a 14. Jeśli mieszkasz w miejscu z niewielką ilością światła słonecznego, rozważ suplementację witaminy D pod nadzorem lekarza. Witamina D reguluje funkcję odpornościową i pomaga organizmowi naturalnie zwalczać rozwój komórek rakowych. Podsumowanie. Dla dra Jamesa Allisona nie ma jednego cudownego rozwiązania w walce z rakiem. To zbiór zdrowych nawyków, które działają synergicznie z potężnymi naturalnymi napojami, może zrobić różnicę.
Przyjmując te nawyki w swojej codziennej rutynie, wzmacniasz swoje ciało, odporność i promujesz pełne zdrowie. Jak zawsze mówi, zapobieganie jest najlepszym leczeniem. Jeśli dotarłeś do tego miejsca i uznałeś te informacje za przydatne, zostaw komentarz. Niosę nadzieję. Niestety niewiele osób ma dostęp do tej wiedzy, która może zadecydować między życiem a chorobą. Pomyśl o ludziach, których kochasz, o przyjaciołach i rodzinie. Wszyscy znamy kogoś, kto przechodzi przez cichą walkę, a ty możesz być mostem, który połączy tę osobę z informacjami, które mogą jej pomóc. Udostępnij ten film teraz. To nie tylko gest empatii, ale akt współczucia i solidarności. Ta prosta akcja może uratować życie. Może to być dokładnie to, czego ktoś potrzebuje usłyszeć dzisiaj, aby zyskać siłę, nadzieję i kierunek na nową fazę uzdrowienia i zdrowia. Razem możemy rozpowszechniać wiedzę i pomagać zmieniać rzeczywistość. Możesz zrobić różnicę. Dziękuję za Twoją obecność i do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg Cię strzeże i błogosławi zdrowiem i pokojem. Serdeczne pozdrowienia.